Cześć, słuchajcie, przychodzę z zakupami, kupiłam znowu sól. Teraz mi starczy do końca roku. Słuchajcie, taka błękitna Senso terapia. Coś rosyjskie, trochę się skawaliła. Nie wiem czemu, ale dobra, trudno. Druga sól, o, też się skawaliła, ale grubsze ziarenka mają. Też Sensoterapia, kolor bursztynowy. Mydło w płynie. Dla czemu to wszystko jest rosyjskie? Dobra, nie wiem. Mydło w płynie. Myd, y, do higieny intymnej do sanatorium.
Na pewno
Micelarny płyn do sanatorium.
później na pomocnika. Erwin też na pewno tutaj się przyda.
Y, balsam do ciała.
Takie samo zaangażowanie, jak wykazywał on w moim tygodniu, czyli
Balsam do ciała mango i margarita.
a może nawet lekko podsabotuję,
I żel pod prysznic.
na pewno nie będę się wychylał.
Tak, żel do higieny intymnej jeszcze jeden. Dwa żele do higieny intymnej, micelarny, żel pod prysznic i dwie sole i mydło w płynie. Nie ma paragonu, więc tutaj Wam wszystko napiszę, co ile kosztowało. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.